Ahoj wszystkim, z tej strony wasz ulubiony błazen PlaggGames oraz Neixon, który jest Renato.
Dzień dobry.
I jesteśmy już w drugim odcinku, w trzecim, zapomniałem, <laughs> z Dead by Daylight Krwawego Księżyca. I... I co? I... Tunelujemy Neixona dzisiaj znowu?
Ja w dzisiejszym odcinku jestem oazą spokoju.
<laughs>
I ja nie będę się już denerwował, nieważne jak bardzo będzie przegrany mecz, nieważne jak bardzo będę tunelowany, będę zadowolony z tej gry w stu procentach.
O, i tak powinieneś trzymać. Tu trzeba być profesjonal. Czemu gościu ma na nick Princess Chihuahua? <laughs> Co nie?
Prince Chihuahua!
I czemu tu jest King Chihuahua?
I King Chihuahua!
Czemu tu jest mężczyzna i kobieta? Jeszcze z Twitcha trafiliśmy, to może być...
Jak kobieta?
Bo jak jedna jest Princess... A nie, bo... Dobra, książę.
Prince to jest książę!
Faktycznie, przepraszam, nie znam się na tyle.
Miałem się nie unosić. Prince to jest książę.
<laughs> Już się uniosłeś, widzowie widzą, jaki jesteś nerwowy. <laughs>
Nie jestem nerwowy.
Jesteś.
Nie jestem nerwowy, jestem oazą spokoju dziś.
A ile masz włosów?
Zależy gdzie.
No właśnie, powyrywałeś z nerwów.
Nie, zależy gdzie. Na rękach, na nogach, na głowie, w nosie.
Na brodzie.
No właśnie na brodzie mam mało, bo są bo zgolona.
<laughs> Tak, ty i golenie.
Coś tam wyrasta.
Ty i golenie, na pewno.
Tra-, trawnik, trawnik się odrasta, no co poradzę.
<laughs> No. I napełniamy dzisiaj znowu generatory w hucie niedoli. Ej, to akurat huta paliwa.
Huta paliwa.
Huta paliwa.
Witamy w hucie paliwa. Jak ten głos w, e, w Raymanie.
Witamy w... Wózek.
Witamy w kwaterach głównych me-, jak oni mieli, Roklumów. Temperatura na zewnątrz minus dwieście stopni. Temperatura wewnątrz trzy tysiące stopni i ciągle rośnie.
O kur... Twój mąż!
Który?
Taki ze sztyletami.
Winkster?
Tak, Twinkster.
A czemu nie Kaneki?
Aha, bo to twój nowy mąż, zapomniałem, ty Azjatów wybierasz.
<laughs> To prawda.
Ale słaby, próbuję celować! A nie może.
Próbuję celować.
O kurde, może jednak.
A widzisz, widzisz. My tu z panem Geraltem z Rivii. Nie, to jest ten! Z Detroit! Jak on ma? Hank! <laughs> To jest Hank!
Wy już jedno coś napełniliście.
Ten King Chihuahua Hank jest. Tak, to już naprawiliśmy.
Okej.
On mnie dalej ciułałuje. La ciułała.
Czemu zaczął mnie gonić?
No tak.
Ałała! Ałała!
Właśnie poczułem się... Ej, i, i ty powiesz, że ja jestem zły gracz.
Nie powiedziałem nigdy, że jesteś zły gracz, tylko że ty jako jedyny nie giniesz.
Ganiałem się z dziesięć minut.
I to jest sus.
To umiem się ganiać?
Nie, to jest sus. Ej. Znaczy, tak nie wolno.
Widziałem, wchodziłeś po schodach i se umarłeś.
Tak nie wolno, no bo mi trafił dobrze mocno.
<laughs> Przyznaj się, chciałeś zobaczyć.
Nie do piwnicy, ja cię proszę!
Przyznaj się, chciałeś zobaczyć jego seksowne rączki.
Nie, chciałem sobie zejść w piwnicy.
No to też prawda.
Moje całe życie polega na mieszaniu w piwnicy.
Na mieszaniu chyba w piwnicy.
Tego.
A czemu w ogóle tutaj trzeba krew wlewać, a nie na przykład zupę warzywową?
Bo dla mięsożerców to jest zupa, dla... <laughs> czyli dla mięsożerców to jest krew, dla wegetarian to jest zupa warzywna.
Właściwie czarninę wlewamy, więc trochę tak pasuje.
To mamy?
Czarninę, czerninę, czarninę.
Czarny.
Nie wiesz co to?
Faktycznie. Faktycznie, to jest top pięć zup, których nigdy nie zjem.
Matko Boska, ja też.
Dosłownie.
Dobra, go powalił, to mamy czas.
Czarnina.
Uciekaj!
No ale leczyć! Halo!
Ale jak ja cię mam szybko leczyć? Uciekaj.
Nie wiem!
Tutaj, o. To łatwiej będzie uciec.
No faktycznie, trzeba będzie.
Ty? On był tutaj.
<laughs>
<laughs> Tutaj był. Ej, ja chcę ściągnąć.
Okej. Ściągasz?
Tak. Ja chcę ściągnąć, bo mam zadanie. Macamy go.
Miał, miał.
A, nie macamy?
Już nie. Ała! Ała! <laughs> Nie rób mi tak! No top pięć rzeczy, których nie lubię w życiu, to na pewno tunelowanie jest!
I czarnina.
No i czarnina, dokładnie. Top, top pięć tunelowanie, top cztery czarnina. No nie rób mi tak! Ja ci nie zrobiłem nic złego, no! Czemu ja jestem we wszystkich grach tunelowany?
To nic złego nie zrobiłeś.
To co ja mu zrobiłem źle?
Wszystko.
Aha, tu nie można nalewać. Czemu ty leżysz? Czemu ty wisisz?
Zgaduj.
Czemu ty się nie starasz?
Aha.
<laughs>
Aha.
Staraj się.
Okej.
Koledzy ci, z którymi grasz, nie mówią, żebyś się starał?
Dobrze.
<laughs>
A jak są twoje zadania w Dead by Daylight? Ile masz wykonanych już?
Dwa.
Czemu się nie starasz?
<laughs> Bo nie mam kolegów.
Ja już mam prawie wszystkie wykonane. No to sobie to chodzi, coś postaraj.
Cicho, jestem dostawcą paliwa Uber, paliwa Uber. Uber Twinks.
A ja zaraz zginę i tak, więc mnie to tam rypie.
Ktoś cię goni? Nie.
Nie, ale zaraz będzie.
Uber Twinks tak zwany.
Mam wrażenie, że jak się spada z wysokości, to traci się jeszcze więcej paliwa.
Miało sens. Ty, yy, straciłem ładunek. Czyli mógł widzieć, ale nie zobaczył.
Mógł widzieć, ale nie zobaczył.
Prawie napełniłem.
Ej! Co jest? Skąd on się tu wziął? No ej!
On się bie... On biega w budynku cały czas.
Ale on mi się nagle zrespił za ścianą. W sensie za plecami.
Może się tepnął, jak zombiaki w The Walking Dead.
No.
Ej! Nie! Nie strzelaj mnie! Ja jestem grzeczny! Nie umiesz trafiać? To nie trafiaj, jak nie umiesz. Ale że Trickster się trafił? Trickster popularny jakiś ostatnio?
A czemu nie?
Nie wiem. Dawno go nie widziałem na oczy. Wiem, gdzie jest robiony generator.
No właśnie. O! Został zrobiony. <laughs> O! Zablokowało się fajnie. Jestem samotnikiem. Nie ratuję kolegów z Twitcha.
Domyślam się. Dlatego oni sami się ratują.
O! Oni sami się ratują. To nie muszę ich im pomagać.
Już, już są genialni, to jest...
Pa, pa! Pa, pa! Miłego twitchowania!
Ej, trzecia gra.
<laughs>
Trzecia gra. I to jest osta- ostatnia gra z nim. Ja już, ja już się na tym kanale nie pojawię. Dziękuję. Dla mnie to jest sus.
Nie, nie, nie.
Dla mnie to jest sus.
Nie, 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 ja po prostu jestem Leon S. Kennedy.
Dla mnie to jest sus. Że on jako jedyny. I widzicie, trzecia gra, on jest ostatnim, który ginie, a w tym wypadku już nie zginął. I ani razu nie ma haka po drodze, więc to jest dla mnie sus bardzo.
Sus bardzo.
Wszystko zrobi, by tylko on nie wisiał. To jest sus.
<laughs> Jak to? Przecież widać, przecież widać na odcinku, że ja dobrze gram.
To jest toksyczne zachowanie.
Ale tymczasem, jeżeli odcinek się wam podoba...
Wyznacznikiem dobrej gry nie jest to, że nie ma żadnych haków.
Tylko się się ginie, wiem, wiem, wiem. Kontynuujmy. Więc jeżeli się wam odcinek podobał, subskrybujcie, komentujcie, łapę w górę, nie żałujcie.
Jest reporta w razie czego.
Piszcie w komentarzach, że chcecie więcej Neixona w D B D, że musi grać tysiące gier ze mną, że ma zostawić tam tych kolegów.
A jak nie będzie żadnego komentarza, to co wtedy?
O nie będzie!
<laughs> No właśnie.
<laughs> No, ale to, to nic się wtedy nie zmienia, też tak działa. Jak nie będzie komentarz, to też tak ma być.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
No, ale zapraszam do Neixona, zostawcie mu znicza pod filmikami.
Dziękuję wam za to, że byliście dziś w tej, w tej serii ze mną. Niestety, no to jest ostatni odcinek.
<laughs> Nie, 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 on kłamie, on kłamie, on kłamie, on kłamie, żadnego kontraktu nie ma, kłamczy.
Mój kontrakt się już zakończył. Mój kontrakt się zakończył już na... Mój kontrakt się zakończył już na Halloweenowym evencie, ale już zgodziłem się, już powiedziałem, dobra, jeszcze się, jeszcze mogę zagrać te kilka gier, ale, ale kontrakt się zakończył, więc niestety no, kontraktu nie ma, więc w następnym odcinku zobaczycie kogoś innego na moje zastępstwo, no co poradzę.
On bejtuje. No, Neixona, numer dwa.
Nie, Neixona już nie zobaczycie.
No. A tymczasem, ahoj!
Żegnajcie. No, no nie wiem kiedy, nigdy.
Do następnego odcinka z Neixonem, pa pa, ahoj!
Nie, już nigdy.
<laughs>